Pewien chrześcijanin znalazł się na bezludnej wyspie, ponieważ statek, którym podróżował, się rozbił. On znalazł się na tej bezludnej wyspie. Po kilku tygodniach poszukiwań znaleziono go i przeprowadzają z nią wywiad. Mówią, no na pewno się pan bardzo ucieszył, że został pan odnaleziony, że pan nie zginął na tej bezludnej wyspie, że nie musiał być pan tam lata jak Robinson Crusoe. Mówi, ja wierzyłem, że tak się stanie. Ja wierzyłem Bogu, modliłem się, jestem chrześcijaninem. Mówi, tak, jest pan chrześcijaninem, znalazł się pan na bezludnej wyspie, to co pierwsze pan zrobił? No, pierwsze co zrobiłem, wybudowałem dwa kościoły. Dwa kościoły? Dlaczego? No jeden, do którego chodzę, a drugi, który będę nienawidził. Oczywiście historia jest wymyślona. Taka smutno-wesoła historia. Smutna, bo niestety obrazuje podejście wielu chrześcijan do innych chrześcijan. Jest kościół mój i ten drugi, którego nienawidzę. Dlaczego o tym mówię? Bo czytamy dalej Ewangelię Marka, dziewiąty rozdział i mamy taką historię. Wtedy Jan rzekł do Jezusa: Nauczycielu, widzieliśmy kogoś, kto nie chodzi z nami, jak w Twoje imię wyrzucał złe duchy i zabranialiśmy mu, bo nie chodził z nami. Lecz Jezus odrzekł: nie zabraniajcie mu, bo nikt, kto czyni cuda w imię moje, nie będzie mógł zaraz źle mówić o mnie. Kto bowiem nie jest przeciwko nam, ten jest z nami. Kto wam poda kubek wody do picia, dlatego że należycie do Chrystusa, zaprawdę powiadam wam, nie utraci swojej nagrody. I to może być trudna historia, bo są ludzie, którzy powiedzą, no tak, ale tamci chrześcijanie się mylą, albo oni uważają się za chrześcijan, a nawet nimi nie są, ponieważ nie żyją zgodnie ze Słowem. I tutaj no, nagrałem takie nagranie, żyj zgodnie ze Słowem, tam trochę omawiam tą kwestię, to też było w tym cyklu Ewangelii Marka. Natomiast myślę sobie, że trzy rzeczy musimy tutaj pogodzić. Mądrość, miłość i moc. Już tłumaczę. Pierwsza rzecz, mądrość. Masz słowo, czytasz słowo i jesteś w jakimś kościele ze względu na to, że to według twojego sumienia, według twojego zrozumienia jest najbardziej biblijne. Tak? Ja jestem w takim kościele, a nie w innym, ponieważ uważam, że to jest biblijne. Ale teraz drugie pytanie jest takie, czy to jest jedyny kościół, który jest biblijny? Czy ten kościół jest naprawdę taki bez skazy, bez zmarszczek? Oczywiście, że nie. Kościół składa się z ludzi takich jak ja chociażby, więc wiem, że nie jest idealny, bo ja chociażby nie jestem idealny. Natomiast druga rzecz to jest taka w tej mądrości, oprócz tego, że Potrzebujemy też mądrości, w jakim kościele mamy być. Na przykład my przez lata byliśmy w, i dalej jakby utożsamiam się z tym nurtem, cała moja służba, którą prowadzę, jest w Kościele Bożym, który jest kościołem charyzmatycznym i to jest moje D N A, to jest mój background duchowy. Natomiast kościół, w którym teraz jesteśmy jako rodzina, w którym mieszka, w miejscowości, gdzie mieszkamy, nie jest taki, nie jest charyzmatyczny, ale głoszą Ewangelię, kochają Jezusa, kochają siebie nawzajem. My przeprowadziliśmy się ze względu na ten kościół do innej części Polski, ponieważ mają świetną pracę z dziećmi i z młodzieżą. A my chcieliśmy być w miejscu, gdzie nasze dzieci będą wychowane w duchu Ewangelii. Więc chcę pokazać te dwa aspekty mądrości. Pierwsza mądrość, potrzebujesz być w jakimś miejscu, ponieważ to jest zgodne ze Słowem. Potrzebujesz być w jakimś miejscu, ponieważ to jest zgodne z Bożym prowadzeniem dla ciebie. I teraz włączamy tutaj drugie M. Czyli pierwsze jest mądrość, drugie jest miłość. Kochaj ludzi, którzy inaczej rozumieją Słowo, którzy inaczej są prowadzeni, nawet jeżeli ty z tym prowadzeniem się nie zgadzasz. Kochaj ludzi, ponieważ oni też kochają Jezusa, ponieważ Bóg też ich kocha. To jest trudne. Trudne jest to, że często nie rozumiemy, nie musimy się zgadzać, żeby się szanować. Nie musimy się zgadzać, żeby się szanować. Ja mogę z tobą dyskutować, jeżeli jest sprzyjająca atmosfera, jeżeli jesteśmy dojrzałymi ludźmi, możemy sobie dyskutować, dlaczego w naszym kościele tak uważamy, w waszym tak. I możemy sobie o tych rzeczach dyskutować, jeżeli to jest prawda mówiona w miłości, jak pisze Paweł Apostoł. Co w osiemnastym wieku w Stanach Zjednoczonych wybuchło wielkie przebudzenie, ludzie się nawracali e, i później ten ruch przebudzeniowy, zaczęły się oczywiście niesnaski. Jedni uważali, że tak należy robić, inni, że tak. I kiedyś zebrali się ci główni liderzy tego ruchu i rozmawiali, e, zdecydowali się na taką zasadę. W sprawach istotnych jedność, w sprawach drugorzędnych różnorodność, a we wszystkim miłość. W sprawach istotnych jedność, w sprawach drugorzędnych różnorodność, a we wszystkim miłość. Myślę, że to jest bardzo ważna postawa, którą potrzebujemy przyjąć. A więc mamy mądrość, mamy miłość, ale powiedziałem, że moc. Co ma tutaj moc wspólnego? No moc ma to, że Jan widział nie kogoś, kto mówi o Jezusie, ale kogoś, kto wyrzucał demony i rozumiemy, że to było skuteczne wyrzucanie demonów e, i zabronili mu tego. Musimy też obserwować Boże działanie w innych kościołach. Bo to, co tutaj Jan Apostoł zrobił, to jest straszną postawą, taką, Bóg nie może działać poza naszym kościołem. Bóg jest Bogiem i może działać gdzie chce i jak chce. I ja mówię tutaj o kościołach chrześcijańskich, tak, katolickim, protestanckim, prawosławnym. Bóg może działać w każdym kościele i warto, warto korzystać z różnych miejsc, gdzie jest Bóg, gdzie działa Bóg, ponieważ to naprawdę nas ubogaca.
I chcę zakończyć to pewnym proroctwem, które padło w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku w Stanach Zjednoczonych na spotkaniu przywódców różnych kościołów charyzmatycznych. To proroctwo następująco. Lamentujcie i płaczcie, gdyż ciało mego syna jest złamane. Lamentujcie i płaczcie, gdyż ciało mego syna jest złamane. Stańcie przede mną w popiele i w worze pokutnym. Przyjdźcie do mnie z lamentem i łzami, gdyż ciało mego syna jest złamane. Uczyniłbym was jednym nowym ludem, lecz ciało mego syna jest złamane. Uczyniłbym was światłem na szczycie góry, miastem wspaniałym, pełnym chwały, na oczach całego świata, lecz ciało mego syna jest złamane. Światło jest przyćmione, mój lud jest podzielony, ciało mego syna jest złamane. Ofiarowałem wszystko, co miałem w ciele i krwi mego syna. Rozlały się one na ziemi. Ciało mego syna jest złamane. Odwróćcie się od grzechów waszych ojców i chodźcie drogami mego syna. Powróćcie do planu swego ojca, powróćcie do zamiaru swego pana. Ciało mego syna jest złamane. Lamentujcie i płaczcie, gdyż ciało mego syna jest złamane. Wiem, że czytałem już to proroctwo przynajmniej z dwa razy w tych audycjach, ale uważam, że ono jest bardzo istotne, bo ono pokazuje, jak Bóg patrzy na te nasze spory, bo jesteśmy Bożymi dziećmi. Ci, którzy narodzili się na nowo, wszyscy są Bożymi stworzeniami, ale ci, którzy przyjęli ofiarę Jezusa, powiedzieli: Jezu, przebacz mi grzechy, chcę żyć w przyjaźni z Tobą, narodzili się na nowo i my wszyscy jesteśmy dziećmi Bożymi. I myślę, że dla Ojca to jest przykre, kiedy Jego dzieci niszczą siebie nawzajem. Ale chcę dzisiaj przeczytać też dalej, co zrobili ci ludzie, którzy usłyszeli to proroctwo. To jest w książce Michaela Scanlana Niech zapłonie ogień. Byliśmy posłuszni temu słowu. Lamentowaliśmy i płakaliśmy. Opłakiwaliśmy naszą nieufność względem siebie, nasze okrutne żarty, naszą ignorancję i fanatyzm, naszą obojętność, niechęć i jawną wrogość. Błagaliśmy Boga o przebaczenie, a potem modliliśmy się o wylanie Jego ducha, które uczyniłoby nas jednym. I to, co potem się stało, kiedy wzajemnie sobie przebaczali, kiedy oni zrobili taki obrzęd umywania nóg, kiedy na przykład zielonoświątkowiec klękał przed katolikiem i go przepraszał, kiedy katolik klękał przed metodystą i ludzie z różnych kościołów klękali przed sobą i przepraszali się za grzech nienawiści, obmowy, plotek, oszczerstwa.
Cała ta, cała ta liturgia, to umywanie nóg nazwał liturgią, trwała około czterech godzin. Potem Derek Prince, nauczyciel z kościoła zielonoświątkowego, o imponującej posturze zaczął śpiewać amerykański hymn wojskowy Glory, Glory, Alleluja. Ten hymn tak naprawdę powstał w Armii Zbawienia i był chrześcijański, później często się go używa w kontekście pozachrześcijańskim. To tylko tak dodaję. Zaczęliśmy wszyscy maszerować wokół sali, wyśpiewując pieśń z wielką pasją. Wyraziliśmy skruchę, wybaczyliśmy sobie nawzajem, a teraz przeżywaliśmy radość nawrócenia. Porwała nas wizja mocy i piękna zjednoczonego ciała Chrystusa. Jedność nie istniała w pełni, ale dane mi było poznać odrobinę jej przyszłego smaku. Od tej pory wizja jedności chrześcijan stała się integralną częścią mojej pracy. Ja w taką jedność wierzę. Nie w jedność organizacyjną, to jest niemożliwe. Nawet uważam, że byłoby niewskazane, ale jedność w duchu, kiedy szanujemy się, kochamy, kiedy możemy wspólnie ewangelizować, wspólnie się modlić, wspólnie przeciwstawiać się diabłu, a wprowadzać Boże Królestwo. Pomódlmy się, żebyśmy byli takimi ludźmi. Ojcze, w Twoim sercu jest to, żeby chrześcijanie się kochali. Ojcze, w Twoim sercu jest to, żeby Twoje dzieci żyły w jedności. Naucz nas takiej jedności. Naucz mnie, moje siostry, moich braci, abyśmy kochali innych, którzy kochają Ciebie i których Ty kochasz. I abyśmy byli świadkami Twojej jedności na całym świecie. Amen.